Cześć kochani, witam Was w ten sierpniowy, bardzo gorący wieczór. Dawno nie było już filmu. Ostatnio nawet przyzwyczaiłem Was, że tych filmów nagrywałem całkiem sporo. Gorąca atmosfera, jest co robić, pracy zawodowej dużo, ale wieczorami jak najbardziej, jak najbardziej bawię się w modelarstwo, więc cały czas powstają jakieś rzeczy. Potraktujcie ten film jak taki mały update, zapowiedź tego, co będę robił, pokazanie tego, co, co w te wakacje udało mi się, mi się przygotować. Zacznijmy od tego, że powstały oddziały pająków. Wziąłem zestaw z Wargames Atlantic. Kacper oczywiście namówił mnie na ten zestaw. E, długo nie namawiał. Więc mam dwanaście dużych pająków i dwanaście małych. Gdzieś w przebitkach pokazuję Wam pewnie, jak, jak wyglądają one już z bliska. Dodatkowo mam tu takiego większego pajączka, prawie skończony jeszcze, jeszcze jakieś szlify, ale nie do końca mam pomysł z podstawką, jak go wykończyć. Więc, więc po prostu jeszcze sobie czeka, jeszcze jest taki trochę nieprzyklejony, jest wielki. To jest model od Spellcrowa. Spellcrow, Giant Spider bodajże. Bardzo fajny, bardzo fajny model. Dwa słowa odnośnie tych pająków. Mega frajda po skończeniu projektu. Bardzo trudno kleiło się te nóżki i, i łączyło z odwłokami. Małe pajączki wyszły bardzo fajnie. Zrobiłem trochę filmów, przebitek w czasie malowania, więc mam nadzieję, że osobny film poświęcę, poświęcę temu, jak te pajączki powstawały. Duże pająki, ciężko, długo się męczyłem z tymi nóżkami, żeby to jakoś posklejać, żeby to pomalować później w odpowiednimi przejściami, ale jestem zadowolony z efektu. Podstawki, podstawki to po prostu piasek, kam-, kamyczki Wikol, trochę w taki bardziej zielony deseń i kora. Nic szczególnego, ale chciałem, żeby wszystkie, wszystkie te oddziały były spójne. Do czego je wykorzystam? Do jakiejś armii fantasy. Zaraz powiem parę słów o Fantastic Battles. E, może spróbuję w Lord of the Rings zagrać. Jak najbardziej to są, e, to są pajączki, e, pajączki z Hobbita, gdy Hobbit i krasnoludy przechodzili przez Mirkwood, spotkali wielkie pająki. Jak najbardziej, jak najbardziej do, do takich scenariuszy to się nadaje. Kolejna rzecz, z tymi pajączkami jest jedna, jeden minus taki, że one bardzo ciężko się kleją. Ciężko się kleją, gdyż ponieważ Stykają się z podłożem tylko bardzo cień, cienkimi miejscami i, i notorycznie mi któryś na razie odpada. Jeszcze tak próbuję je, próbuję je doklejać, jeszcze szukać nowej pozy, ale, ale zdarza się, że po prostu są osobno z podstawką. Tak właśnie jeden przed chwilą mi tu wyskoczył też. Mam nadzieję, zobaczycie w tym momencie przybitki. Ja jestem zadowolony z tego projektu, zdecydowanie. Przejdę od razu płynnie do, do fajnych, fa-, fajnych odkryć. Fantastic Battles. E, rozegrałem dwie bitwy w tym systemie. Zdecydowanie polecam. Fajne połączenie fantasy, ewentualnie mm, jakichś armii średniowiecznych, starożytnych, praktycznie aż do, aż do ery prochu. Można ze spokojem pograć. Na pewno będę robił osobne filmy o tym, bo system jest niszowy, system jest niezależnie wydany, można nabyć P D F-a, a druk to jedynie przez Amazona jest drukowany. Moja wersja była drukowana we Wrocławiu. Amazon druk na życzenie. I praktycznie tylko tak można kupić ten system. Jest generyczny, można tworzyć swoje własne armie. Jest sensownie poukładany. Te armie nie są, nie wydają się być przegięte, a samo tworzenie armii daje dużo frajdy. Ja mam elfy, grałem razem z pająkami, chciałem od razu wykorzystać, więc były mroczne elfy i pająki. Szykuję się na starcie w piętnastu milimetrach, gdzie wykorzystam figurki ogniem i mieczem. Kolejną ciekawą rzeczą, którą zacząłem grać w końcu, jest to Basic Impetus. Wykorzystałem tutaj mój oddział wikingów. Wikingów mam złożonych pod sagę. Do Basic Impetusa musiałem przyszykować osobne treje, czyli, czyli prostokąty, bo gramy oddziałami, które muszą mieć szerokość podstawki sto dwadzieścia milimetrów i głębokość sześćdziesiąt albo trzydzieści, w zależności jaki typ oddziału, zazwyczaj sześćdziesiąt głębokości. Więc wykorzystałem swoje figurki i nowy system, który też, który też mogę ogrywać. Jak jeszcze z dwa razy zagram, pewnie też pokuszę się tutaj o jakiś film. Szykuję się na urlop, a w ramach urlopu chcę przeczytać, yy, przeczytać coś o wojnach punickich, więc yy, Arek, yy, Polecono mi w każdym razie książkę ogólnie Lazenbiego, e, może niekoniecznie od pierwszej wojny punickiej, ale chciałem zacząć od pierwszej, która jest może bardziej bitwami morskimi, bitwami na Sycylii, e, nielądowymi. E, do Hannibala sobie jeszcze dojdziemy, a to dlatego, że w końcu zacząłem malować słonie i w konsekwencji armia Kartaginy też powstanie. Z fajnych rzeczy zamówiłem sobie na playmaty kropka p l taki dice tray, który fajnie się tu składa, jest z moim logo. Miałem z Mistrzostw Sagi chyba jakiś kod do wykorzystania w playmatach, więc poświęciłem to na to, żeby mieć takiego fajnego dice traya z logo, który może też przy jakichś filmach, przy nagraniach się pojawi. Bardzo fajnie wykonany. Za moment idę po kolejne figurki i pokażę Wam, co jeszcze powstało w te wakacje. Jestem z powrotem. Black Seas, stateczki, trzy fregaty, sześć brygów. W końcu się za to zabrałem. Dwie fregaty będą w stylu takim bardziej francuskim, jedna w stylu angielskim. Chodzi głównie o malowanie, dobór, dobór kolorów, bo, bo same modele są takie same. Kolejna rzecz, brygi. Brygi będą trzy francuskie, trzy brytyjskie. Angielskie, brytyjskie, jak tam zwał z tego okresu. Trudno i długo maluje się statki. Błąd przede wszystkim zrobiłem taki, że chcieliśmy z Kacprem zagrać, więc jak najszybciej je skleiłem i skleiłem od razu maszty. Bardzo ciężko malowało mi się pokład i detale, ale, ale udało się. Teraz kolejny etap to olinowanie, czyli nitką będę tutaj tworzył linki, a na koniec doklejał będę żagle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Masa czasu, masę czasu mi to pochłonęło, ale już wyglądają stateczki bardzo fajnie i sensownie. To idę po kolejne figurki. A kolejne figurki, nad którymi pracuję, to w końcu słonie. Słonie kartagińskie, zestaw Victrixa. Victrix jednak robi przepiękne te figurki, można z nich wyciągnąć bardzo dużo detalu, detalu fajnych, fajnych rzeczy tutaj. Naprawdę wygląda to pięknie. Dodatkowo ich współpraca z Little Big Man Studio, czyli ludkami, którzy tworzą przepiękne kalki, transfery, czyli, czyli no oczywiście nie malowałem tu tych, widzicie tu ładnego słonika, czy, czy, czy ładne wykończenia. To jest, to są transfery, to nawet To działa na zasadzie takiej jak tatuaże na rękę, czyli prze-, przenosi tę farbę na najlepiej białą powierzchnię, bo jest bardzo prześwitujące, więc na białej powierzchni przyklejamy takie, takie ustrojstwo, smarujemy wodą, odchodzi papierek i zostaje piękny, piękny, piękny wzór. E, oczywiście trzeba dokładnie wyciąć, dokładnie pomalować na biało, zrobić miejsca, dokładnie przyłożyć. Trwa to trochę, ale naprawdę wyglądają bardzo fajnie. E, słonie, czekam jeszcze na posypki. E, nie dodałem jeszcze, że oczywiście słonie i statki biorą udział w konkursie Portal Strategie na, w konkursie modelarskim, więc do piątego września bodajże muszę skończyć i zrobić ładne zdjęcia, więc mam jeszcze chwilę. Natomiast y, planuję wybrać się na jakiś urlop, więc y, przez tydzień nie będziemy w Warszawie, więc czasu jest coraz mniej, ale zdążę. Czekam jeszcze na posypki, chcę specjalne, wiem z czego chcę zrobić podłoże, tylko nie mogę tego dostać. Games Geek produkuje takie gotowe, fajne mieszanki, czy Geek Gaming Scenic bodajże, tak to się nazywa. Więc czekam jeszcze na to. Zaraz pokażę Wam, co jeszcze doszło do kolekcji. Kolejna rzecz, jaką udało mi się zrobić w tym, w te wakacje. Bardzo szybki projekt, praktycznie jeden wieczór, czy, czy w zasadzie jedna sobota. Są to treje pod, pod figurki. Specjalnie z myślą o Basic Impetusie, rozmiar sto dwadzieścia centymetrów na sześćdziesiąt. Mam też sto dwadzieścia na trzydzieści, takie mniejsze dla jakichś skirmisherów, tu moi berserkerzy. Więc bardzo fajne, bardzo fajne wykorzystanie gotowych figurek, czyli miałem figurki do sagi na podstawkach dwadzieścia pięć milimetrów okrągłych. Zamówiłem sobie, rozpracowałem jak, jak mają być dziurki. Jest na przykład ciężka piechota, jest, jest po prostu więcej chłopaków. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem modeli na podstawce. Jakaś średnia piechota to, to jest pięć modeli. Mam też podstawki na cztery modele, na jakichś totalnie, totalnie luźnych gości. No i oczywiście takie bardziej skirmiszerzy, czy tam w polskiej wersji, nie, nie przepadam za tym słowem, harcownicy. Więc jakieś takie jednostki bardziej lekkie, mniejsze, szybsze.
I to praktycznie tyle. Z rzeczy również około modelarskich czy, czy związanych z kanałem, to nagrałem z Rafałem z, z One Page Rules tutaj na tym stole um, grę pokazową z właśnie One Page Rules z, z Firefighta. Ten film niedługo się pojawi, jakoś nie miałem do niego siły i energii, trochę dużo materiału, dużo cięć, bo, bo po prostu sobie gadaliśmy, nagrywaliśmy, chcę, żeby to fajnie wyszło, chciałbym dodać jeszcze jakieś grafiki, żeby pokazywały, jak dane jednostki się zachowują, jakie mają statystyki, żebyście po prostu w czasie rozgrywki mogli na bieżąco sobie zobaczyć, zobaczyć dlaczego akurat rzut na cztery, na pięć, z, z czego wynikają pewne statystyki. Chciałbym, żeby to fajnie wyszło, dlatego trochę trwa, pewnie Rafał się już niecierpliwi, ale, ale jeszcze chwila i, i lepiej zrobić to dobrze niż na, na odwal się. Jakoś, nie, może mnie ambicja przy, zżera, ale, ale chcę zrobić to dobrze i bez jakichś większych błędów. To tyle. Na pewno możecie spodziewać się tego filmu z One Page Rules. Na pewno możecie spodziewać się filmów później o Fantastic Battles. Tu jeszcze zareklamuję, założyłem grupę fantastic battles kropka p l na Facebooku, więc jeśli bylibyście zainteresowani generycznym systemem do fantasy, zapraszam. Na pewno coś ciekawego, coś ciekawego tam się dowiecie o samym systemie. Jeśli będziecie zainteresowani jakąś grą pokazową, pewnie w tym roku zorganizuję jakieś, czy to w Wargamerze, czy to może nawet w Matisofcie. Jedna gra pokazowa z Gerwazem już została przeprowadzona. Robiliśmy ją w figurkowe gry bitewne na Żelaznej. Ja w tym momencie bardzo Wam dziękuję. Ja się muszę udać na parę dni urlopu, trochę odpocząć w końcu. Potrzebuję tego. Um, I myślę, że po wakacjach trochę więcej czasu będzie, może wieczorami. Może pogoda będzie mniej gorąca jak teraz. I filmów pojawi się więcej. Trzymajcie się. Cześć!